Czołem widzowie, będąc ostatnio w Warszawie, w stolicy byłem, przechodziłem obok Kebab Kinga niedaleko dworca Wileńskiego. Tak, ten lokal, który nagrywałem lata temu, bodajże to jest na ulicy Targowej się to znajduje. Idę sobie i patrzę, a tu naklejka, że nowe mięso kraftowe znajduje się w tym lokalu. Ja już coś o tym słyszałem, ale nie było okazji sprawdzić, więc dziś jest ten dzień. Zachodzę na miejsce, ludzi mało, dosłownie z dwie osoby. No i nie spodziewałem się nie wiadomo jakich cudów, ale powiem wam, jest dużo lepiej niż było. Wrzuciwszy fotkę na Face'a, zapytałem, co sądzą o tym widzowie. No i jak się okazało, większość komentarzy była pozytywna, że ludzie próbowali i jest pysznie. Nawet się pojawiały takie komentarze. Już na samym starcie jestem w stanie to potwierdzić, bo i mi smakowało. Wziąłem sobie mały lawasz z mięsem wołowym za 22 zł. Czas oczekiwania to 4-5 minut. Nie jest to duże, ale w smaku czuć namiastkę zagłębia kebabowego, czyli miejsca z najlepszymi kebabami w Warszawie. Mięso o ciemniejszej barwie, tak jak zawsze mówię, struktura trochę twardsza niż mielonka, w smaku wół o dziwo wyczuwalny. Sekretna mieszanka przypraw, ale to mięso grało pierwsze skrzypce i powiem wam, dobre. Warzywa niezaparowane i mimo że nie pojadłem jakoś mega, to zjadłem to ze smakiem, aczkolwiek sos mieszany był lekko słodki i ostrości nie wyczułem, a po to biorę mieszane, żeby coś zapiekło. Nie tym razem, ale i tak ocena końcowa jest pozytywna, siódemkę można dać. Dawno nie jadłem w Kebab Kingu. No i ta rewolucja mięsna na plus. Ciekawe, czy we wszystkich lokalach, czy tylko w wybranych, zatem kto się orientuje, może zostawić komentarz. Ja nastawiłem się, że będzie cienko, a wychodzi na to, że kurczę, jak na sieciówkę, to Kebab King ma teraz najlepszy produkt w swojej ofercie. To pewno przychodzi z hurtowni, a nie nabijają sami, ale czuć, że nie jest to najtańszy produkt, tylko coś z wyższej półki. Wyszedłem zadowolony, tak jak mówię, zatem dzisiejsza ocena jest pozytywna. No i zaskoczenie, że w Kebab Kingu w sieciówce można zjeść dobre mięso, także siódemka wjeżdża i to tyle na dziś. Pozdro.